Medycyna regeneracyjna obejmuje bardzo szeroki zakres działań medycznych. Każdy ustrój jest tak skonstruowany, że w przypadku uszkodzeń jakby sam się naprawia. Do niedawna nie wiedzieliśmy, jakie są mechanizmy tej samonaprawy, ale od 2000 roku, kiedy zostały odkryte komórki macierzyste, jest już wiadomo, że właśnie one są źródłem tej cudownej cechy, która pozwala nam naprawiać uszkodzenia własnego organizmu i własnego ustroju. Oczywiście jest to w określonym zakresie, niemniej jednak jest to możliwe. Im człowiek jest starszy, niestety tym ten system naprawczy jest coraz mniej aktywny i coraz bardziej zawodny. I tutaj właśnie jest pole działania medycyny regeneracyjnej, czyli pozyskiwanie własnych komórek macierzystych i przez odpowiednie ich preparowanie wstrzykiwane są one do miejsc uszkodzenia i w ten sposób możemy przyspieszać lub wręcz odnawiać tkanki, z których te komórki macierzyste pochodzą. Metoda ta jest bezpieczna i zalecana dla wszystkich pacjentów cierpiących na zwyrodnienie stawów, w zapaleniach ścięgien i mięśni oraz jako rozwiązanie dla osób uprawiających sport, aktywnych i narażonych na zmiany przeciążeniowe. Zabieg ten może odroczyć lub wyeliminować założenie endoprotezy. Zabieg polega na pobraniu własnej tkanki tłuszczowej, wyizolowaniu z niej żywych komórek, które są komórkami macierzystymi tkanki tłuszczowej i z tych komórek tworzy się materiał, który jest wszczepiany w uszkodzone miejsca. Do tego służy sprzęt BodyJet i Q-Graft. Za pomocą tego sprzętu możemy bez hodowli komórkowej w jednym etapie pobrać komórki, wyizolować je i wszczepić w uszkodzone miejsca. Własne komórki macierzyste uzyskane z tkanki tłuszczowej posiadają ogromny potencjał regeneracyjny i przyspieszają procesy gojenia. Zawierają one w sobie potencjał, który odnawia tkankę i pozwala zregenerować tkanki pochodzące z listka mezenchymalnego. Regeneracja zniszczonej tkanki trwa zwykle około 2 do 3 miesięcy. Jednak już po 2-3 tygodniach pacjent odczuwa zdecydowaną poprawę, jak i zwiększony zakres ruchów w stawie, gdzie zostały podane komórki macierzyste.